Cześć, witam Was już w nowym roku w serii filmów Bestsellery 2023, czyli serii o najczęściej wybieranych produktach przez klientów naszego sklepu. Oczywiście wszystkie produkty omawiane w tej serii będą nadal aktualne w roku obecnym i zakładam, że większość z nich nadal będzie bestsellerami. Zachęcam także do obejrzenia serii Bestsellery 2022, ponieważ wiele z tamtych produktów nadal jest bestsellerami, a i wiele z nich znajdziecie w naszym sklepie na promocjach. Dzisiaj będzie o rękawicach. Żeby nie przedłużać, ja mam na imię Mariusz, jestem doradcą klienta w sklepie mototour.com.pl, a także testerem odzieży i akcesoriów motocyklowych. Witam na kanale Tylko Jazda z Mototour i zapraszam na film. W komentarzach pod poprzednimi filmami prosiliście nas, abyśmy podawali certyfikację bezpieczeństwa omawianych produktów. A więc zaczniemy sobie od certyfikacji. Tutaj będzie prosto, ponieważ wszystkie z dzisiaj omawianych rękawic są to rękawice turystyczne. No i standardem wśród takich rękawic jest certyfikacja na poziomie KP1. W zasadzie jedynie rękawice typowo sportowe, przeznaczone do jazdy torowej, długie, skórzane, mają certyfikację na poziomie KP2. A to dlatego, że żeby taką certyfikację otrzymać, rękawica musi przejść szereg rygorystycznych testów i zdać je na poziomie drugim. Jeżeli jakikolwiek z tych testów zostanie zaliczony na poziomie pierwszym, to automatycznie rękawica dostaje certyfikat poziomu pierwszego. A oznaczenie KP jest to oznaczenie Knuckle Protector, czyli twardy, sztywny protektor knykci. Więc tak możecie rozczytać certyfikację danych rękawic. No ale do rzeczy. Zaczynamy od pierwszego modelu. Jest to Knox Orsa OR3, rękawica z systemem BOA. Noxy teoretycznie są rękawicami offroadowymi, bo tak je pozycjonuje producent, ale w praktyce równie dobrze sprawdzą się podczas jazdy miejskiej, czy też jako drugie rękawice, jeżeli jedziemy na wycieczkę do bardzo ciepłych krajów. A to za sprawą ich konstrukcji, ponieważ rękawica wykonana jest po pierwsze ze skóry bardzo mocno perforowanej, po drugie mamy tutaj dużo meszu na palcach, na wierzchu dłoni, nawet tutaj na mankietach. No a jeżeli gdzieś jest mesz, to jest oczywiste, że rękawica będzie przepuszczać dużo zimnego powietrza i chłodzić nasze dłonie. Ale i także mamy od strony wewnętrznej materiał Clarino. Materiał ten charakteryzuje się tym, że jest bardzo elastyczny i dość miękki przy jednocześnie dość dużej wytrzymałości. Oczywiście nie będzie to taka wytrzymałość jak skóra kangurza lub też skóra bawola, które stosowane są w rękawicach sportowych, więc na tor w tych rękawicach nie pojedziemy, na tor asfaltowy, ale do właśnie jazdy miejskiej czy do jazdy w terenie jak najbardziej się sprawdzą.
Clarino ma też jeszcze jedną właściwość, mianowicie daje nam bardzo duże wyczucie manetki na ręki na manetce, więc no, rękawica niesamowicie wygodna, bardzo przewiewna, bardzo oddychająca, więc nawet jeżeli gdzieś tam się zapocimy, no to nie będzie nam rękawica powodować otarć. Nie będzie nam powodować otarć także na protektorze, ponieważ protektor knykci, mamy tutaj zastosowany protektor żelowy, też mocno elastyczny, który jednak podczas uderzenia twardnieje, no i skutecznie chroni nasze knykcie. Ale ten protektor nie jest wszyty bezpośrednio na wierzch rękawicy, jest wszyty na dodatkowej warstwie materiału właśnie po to, żebyśmy mogli ręką pracować swobodnie pod protektorem, żeby to dodatkowo jeszcze gdzieś nie powodowało nam otarć, więc w rękawicy jeździ się niesamowicie wygodnie. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem, jakie mamy tutaj zastosowane, są to dwa protektory na nadgarstku. To rozwiązanie możemy spotkać jedynie w rękawicach Knoxa, a to dlatego, że Knox ma patent na umiejscowienie dwóch protektorów twardych na nadgarstku. Więc jeżeli jakiekolwiek inne rękawice weźmiecie do ręki, to albo będą miały one jeden protektor twardy, a drugi miękki, na przykład z Super Fabric, albo będą miały po prostu jeden protektor. No, wyjątkiem jest taka sytuacja, jeżeli jakaś firma wykupuje od Knoxa patent, no ale wówczas musi też logo Knoxa i ich protektory umieścić na swojej rękawicy, więc bardzo rzadko się to zdarza. No dlaczego jest to ważne? Dlatego, że podczas wypadku, jeżeli gdzieś tam będziemy po asfalcie szurować, to chodzi o to, żeby nie powodować tarcia, żeby ta skóra się nie ścierała, tylko te slidery, które raz zabezpieczą nas mechanicznie podczas uderzenia, a dwa będą powodować ślizg, a nie tarcie. Więc jak najbardziej na plus są te dwa rozwiązania. No i trzecie, również ciekawe rozwiązanie w tej rękawicy, jest to zapięcie boa, też bardzo niespotykane w rękawicach. Zazwyczaj widzimy to rozwiązanie w butach. No i czy jest to rozwiązanie lepsze niż tradycyjny rzep? Jeżeli weźmiemy sobie rękawice ze średniej i wyższej półki cenowej, no to te rzepy zazwyczaj trzymają na tyle długo, że prędzej zajeździmy rękawice, bo rękawice są najszybciej zużywającym się elementem odzieży motocyklowej, aniżeli rzepy nam przestaną trzymać. Natomiast jeżeli chodzi o rękawice z niższych półek cenowych, to zdarzają się takie sytuacje, gdzie po jakimś czasie, kiedy już podejdzie nam pył, podejdzie nam kurz, brud, błoto pod rzep, no to te rzepy się zużywają, przestają trzymać. No a w przypadku wiązania boa, ono całe wykonane jest z tworzywa sztucznego. Rozwiązanie to od lat stosowane jest w butach. W butach mamy zdecydowanie większe naprężenia, które oddziałują na to zapięcie, no i całkiem dobrze te zapięcia znoszą.
te naprężenia. No a więc w rękawicach, gdzie tych naprężeń nie ma aż takich dużych, tym bardziej będzie to rozwiązanie długowieczne. Prawdopodobnie prędzej zajeździmy naszą rękawicę, aniżeli zapięcie boa. A co do wygody, niesamowicie wygodne, elastyczne rękawice. Mamy bardzo dużą mobilność w każdym w zasadzie zakresie ruchu. Dobrze, no o Knoxach to tyle, przechodzimy dalej. Kolejne rękawice to model od włoskiego producenta Spidi, model X-Force. Rękawica do bardzo podobnych zastosowań co poprzednik. Nie jest to rękawica offroadowa, za to jest to rękawica do jazdy miejskiej, do jazdy właśnie na przykład podczas wyjazdów do cieplejszych krajów jako druga rękawica. Tam, gdzie jest bardzo ciepło, gdzie dużo pracujemy palcami, gdzie dużo pracujemy rękami, gdzie potrzebujemy maksymalnego przewiewu i komfortu termicznego i jednocześnie nie jeździmy zbyt szybko. Jest to zdecydowanie mniej zaawansowana technologicznie rękawica niż poprzednik, natomiast wielu z nas, w końcu jest to bestseller, nie potrzebuje wysoko zaawansowanych technicznie produktów, a po prostu produktów, które będą bardzo dobrze wykonane, dobrze zaprojektowane i po prostu będą, kolokwialnie mówiąc, robić robotę. Konstrukcja, jak już wspomniałem, bardzo prosta. W zasadzie nie ma się co tutaj nam zepsuć. Klasyczna, czyli mesz od góry, bardzo duże panele meszowe, które zapewnią nam komfort termiczny na palcach, no niemalże jak rękawica bez palcy, natomiast zapewnią nam większą ochronę, ponieważ jednak od góry mamy ten mesz i mamy protektory na kostkach. Od wewnątrz mamy skórę kozią i skórę zamszową. No, o skórze koziej już wspominałem, że jest to materiał o podobnej odporności na ścieranie co skóra bydlęca. Natomiast jest on zdecydowanie cieńszy i zdecydowanie bardziej elastyczny. No jest on oczywiście troszkę droższy siłą rzeczy. Natomiast nie jest to jakaś szalenie droga rękawica, jest to raczej rękawica na średnim zakresie cenowym. Przede wszystkim bardzo dobrze wykonana, żaden szew tutaj nas nie będzie uwierać. Dodatkowo pomiędzy palcami, gdzie skończy się skóra, jest zastosowany elastyczny materiał, więc mobilność mamy bardzo dużą mobilność. Więc na przykład jeżeli ktoś szuka rękawic na przykład na egzamin, to również mogę śmiało polecić ten model. Będziemy mieli bardzo dobre czucie manetki, no i bardzo dobry komfort termiczny, a też nie są te rękawice jakoś bardzo drogie. Protektor oczywiście mamy, duży protektor, ale nie jest to protektor twardy, jest to właśnie protektor miękki, właśnie po to, żeby kiedy jeździmy w wyższych temperaturach, kiedy ręka nam się spoci, żeby on nas nie ocierał. No i jednocześnie przy uderzeniu staje się twardszy, no i pełni swoją funkcję, czyli ochrania nasze knykcie. Co jest istotne w przypadku tych rękawic i dlaczego są tak często wybierane? Są to rękawice bardzo polecane dla osób, które mają szersze, większe dłonie i mają zwykle problem z zakładaniem rękawicy, no przez to, że mankiet jest ciasny. Otóż Spidi zastosowało tutaj też nietypowe dość rozwiązanie, czyli poza tym, że mamy rzep na mankiecie, mamy jeszcze zamek, który rozkloszowuje nam mocno mankiet i bez żadnych problemów, jeżeli nawet mamy szerokie dłonie, jesteśmy w stanie te rękawice zakładać i zdejmować. Więc rozwiązanie jak najbardziej na plus, to wszystko działa szybko, sprawnie. Możemy sobie dociągnąć w stylu takich rękawic bokserskich troszkę ten mankiet dość długi z rzepem. Wyglądają generalnie bardzo przyzwoicie, stylistycznie podobają mi się te rękawice. A i oczywiście, jak przystało na rękawicę współczesną, mają te rękawice cyfrowego palucha, czyli możliwość obsługi ekranów dotykowych. Przechodzimy dalej. Kolejny model to rękawica od producenta z Finlandii, Rukka Virve 2.0. Jest to odpowiednik damski modelu Virium 2.0, bardzo popularnego, który znajduje się na rynku już od paru lat i w zasadzie nie różni się kompletnie niczym od Virium, poza krojem, który dostosowany jest bardziej do kobiecej dłoni, ale żeby panie nie wyczuły się pominięte na naszym kanale, to omówimy właśnie właściwości tej rękawicy na modelu damskim. Rękawica w całości tekstylna z membraną Gore-Tex, czyli oddychającą oraz wodoodporną membraną. No jak przystało na producenta premium, jakim jest Rukka, zastosowano tutaj membranę Gore-Tex, czyli no najlepszą, ale jednocześnie i najdroższą membranę na rynku. Natomiast no jest to membrana, co tutaj dużo mówić, bezkonkurencyjna. Model ten przeznaczony jest więc do jazdy w deszczu, do jazdy w chłodniejszych warunkach pogodowych, w okresie tak zwanym przejściowym, czyli wiosenno-letnim. Parę osób z naszego sklepu jeździ w Virve oraz Viriumach. Też często spotykamy się z klientami, którzy te rękawice użytkują. No i na podstawie tych opinii możemy powiedzieć o tym, że nie jest to rękawica zimowa, więc jeżeli ktoś potrzebuje rękawicy zimowej do jazdy w temperaturach poniżej 10 stopni, to są inne modele, jeden z nich omówimy później. Natomiast jest to rękawica właśnie na okres przejściowy, na temperatury od około 10 stopni do 20 kilku. Wtedy sprawdza się najlepiej, wtedy zapewnia nam najlepszy komfort termiczny. Trzeba mieć to na uwadze. Natomiast w tym zakresie temperaturowym jest to jedna z najlepszych możliwych rękawic. Wielu klientów, którzy wcześniej korzystali z Virium pierwszej generacji lub też Virium drugiej generacji, po tym, gdy już zajeździ swoje rękawice po kilkudziesięciu, a nawet kilkuset tysiącach kilometrów, często wraca właśnie po to, żeby kupić drugi raz te same rękawice, bo no, spełniają wszystkie wymagania, które stawiane są rękawicy turystycznej z Gore-Texem. Przechodząc dalej, dostosowanie do jazdy w deszczu, antypoślizgowe wstawki na palcach, dzięki czemu łatwiej nam operować mokrymi klamkami, antypoślizgowe wstawki na wnętrzu dłoni, więc mamy pewniejszy chwyt na manetce oraz oczywiście bardzo potrzebna funkcja, czyli wycieraczka do wizjera na lewym palcu wskazującym.
No jak przystało na rękawicę nowoczesną, mamy tutaj też na palcu wskazującym i kciuku materiał, który umożliwia korzystanie z ekranów dotykowych. Co jest ważne w przypadku tego modelu, co sprawia, że jest tak chętnie wybierany, jest to sposób, w jaki umiejscowiony jest w rękawicy Gore-Tex. Rękawica składa się z trzech warstw, czyli warstwa tekstylna zewnętrzna, warstwa membrany Gore-Texowej pośrodku i warstwa od strony naszej skóry podszewki. No i część producentów zostawia to w taki sposób, co powoduje pewien dyskomfort, mianowicie kiedy zakładamy rękawicę i zdejmujemy, to warstwy wewnętrzne wychodzą nam razem z naszą dłonią, co jest potem niesamowicie problematyczne, żeby rękawicę poskładać z powrotem do stanu pierwotnego. Tutaj mamy technologię Gore Grip, czyli wszystkie te trzy warstwy są do siebie sklejone, na gorąco sprasowane, dzięki czemu przylegają bardzo blisko do siebie. No i daje nam to dużo lepsze wyczucie na manetce. Rękawica nie jest masywna, nie jest duża, tylko jest smukła, kompaktowa, bardzo przyjemnie się w niej jeździ. No i drugim plusem jest właśnie to, że wyciągając dłoń z rękawicy nie musimy się martwić, że wyciągniemy środek. No i dłużej ten środek po prostu będzie się trzymać w tej rękawicy, nawet przez dobre parę lat i kilkadziesiąt, a nawet kilkaset tysięcy kilometrów. O rukkach myślę, że to już tyle. Przejdźmy zatem do rękawicy do jazdy w niższych temperaturach. Ci z nas, którzy jeżdżą zimą, którzy jeżdżą w temperaturach kilku stopni powyżej zera, doskonale wiedzą, że czasem nawet grzane manetki oraz handbary są to rozwiązania niewystarczające do tego, by było nam w ręce ciepło. No i wtedy możemy rozwiązać ten problem na dwa sposoby. Albo wyposażając się w mufki, ale też one nie będą do każdego motocykla czy też skutera pasować, no i mogą troszkę przeszkadzać w jeździe, albo właśnie kupując specjalne, dedykowane rękawice do jazdy w takich temperaturach. No i takim modelem jest model od holenderskiego producenta Rev`it Stratos 3 GTX, czyli jak sama nazwa wskazuje, rękawica na membranie Gore-Tex. Jest to rękawica skórzano-tekstylna ze skóry koziej. Dodatkowo skóra ta wykończona jest w technologii WR, czyli w takiej technologii, gdzie nanoszona jest jeszcze na skórę specjalna powłoka, która zwiększa właściwości wodoodporne rękawicy. Ale że jest to skóra, to nadal jest to materiał oddychający, no to w połączeniu z Gore-Texem daje nam bardzo dobre efekty. Dodatkowo, poza tą membraną i tą warstwą, mamy tutaj jeszcze zastosowaną podszewkę wewnętrzną. Jest to technologia opracowana przez Revita. Nazywa się 3M Thinsulate. Jest to specjalna warstwa włókniny ocieplającej, która, jak chwali się Revit, jest kilkukrotnie nawet cieplejsza aniżeli puch.
No, oczywiście, jeżeli mamy tyle dodatkowych ocieplaczy zastosowane, no, będzie to rękawica grubsza niż w przypadku Virium, no ale tak jak już wcześniej wspomniałem, Viriumy są na inny zakres temperatur. Jeżeli potrzebujemy rękawicy do jazdy w bardzo niskich temperaturach, no to siłą rzeczy ta rękawica będzie musiała być czymś ocieplona. Natomiast model ten wybierany jest często dlatego, że nie jest on jeszcze aż tak bardzo dopakowany, nie jest on aż tak gruby jak niektóre inne modele. I dlatego klienci często się decydują, ponieważ jest takim kompromisem pomiędzy bardzo dobrymi właściwościami cieplnymi, a dość dużą elastycznością oraz dość dobrą możliwością jazdy i wyczucia manetki, zwłaszcza kiedy jest zimno i kiedy jest mokro. No, mobilność całkiem duża, chociaż oczywiście czuć ten gabaryt rękawicy. Protektor twardy, ale dość elastyczny. Będzie nas dobrze chronił, kiedy dojdzie no, do jakiejś niespodziewanej wywrotki. Mankiet oczywiście długi, jak przystało na rękawicę zimową. I mamy tutaj zastosowaną także wycieraczkę. Natomiast jest to wycieraczka z tak zwanego floku, czyli wycieraczka materiałowa. Flok to taki specjalny proces wyprawiania materiału, który zwiększa no, wchłaniające wodę właściwości rękawicy. Więc no, taka wycieraczka również bardzo dobrze się sprawdza do wycierania wizjera i mamy ten materiał na obu palcach, palcu wskazującym i delikatnie na kciuku. I oczywiście no, jest to rękawica nowoczesna, więc także mamy możliwość obsługi ekranów dotykowych. Na koniec powiem parę słów o zdecydowanie najciekawszej rękawicy w naszym dzisiejszym zestawieniu, Held Air n Dry 2. Jest to następca kultowego już modelu Air n Dry, który na rynku od dobrych kilkunastu lat w niezmienionej w zasadzie formie funkcjonuje i jest niesamowicie cenionym modelem. Held jako marka konserwatywna wyznaje filozofię, że jeżeli coś jest dobre i się sprawdza, to tego nie zmieniamy, bo jest dobre i się sprawdza. I w zasadzie w wypadku dwójki niewiele się zmieniło. No, jedyna różnica, jaką do tej pory udało mi się odnaleźć, to jest dodanie do dwójki możliwości obsługi ekranów dotykowych. Także fitting rękawicy oraz materiały, z których zostały wykonane, są niezmienione, dlatego że nie trzeba było ich zmieniać, ponieważ ta rękawica jest no, niemalże w swoim projekcie idealna. No i sama obecność na rynku przez kilkanaście lat jest tego potwierdzeniem i cała masa sprzedanych egzemplarzy. Nawet miałem okazję kiedyś rozmawiać z dystrybutorem Helda na Polskę i z rozmowy wyszło, że ponad połowa ich ekipy właśnie jeździ tylko i wyłącznie w tym modelu, bo niczego innego nie potrzebują. A to dlaczego tak jest? Otóż jest to rękawica Na Gore-Texie, natomiast jest to rękawica, w której możemy jeździć zarówno w wysokich temperaturach, jak i w tych niższych i jest wodoodporna. No i można byłoby pomyśleć, że przecież nie ma takiego materiału, który z jednej strony zapewni nam duży dopływ powietrza, a z drugiej strony zapewni nam wodoodporność. No bo jeżeli mamy Gore-Tex, no to ten Gore-Tex będzie sobie średnio radził w wysokich temperaturach i wtedy, kiedy świeci słońce, mamy mało wiatru, no to nawet pomimo tego, że jest to najlepsza membrana na rynku, to w dwudziestu kilku stopniach ręka nam się zacznie po prostu pocić. Z drugiej strony, jeżeli nie zastosujemy żadnej membrany, no to stracimy wodoodporność. No i faktycznie takiego materiału nie ma. Za to Held wymyślił bardzo ciekawe rozwiązanie. Otóż rękawica ta ma dwie komory. Jedna komora, do której możemy sobie dłoń zmieścić, komora zewnętrzna, jest to komora z Gore-Texem, czyli Gore-Tex okala nam całą dłoń, palce od dołu, od góry. Wsadzamy po prostu w membranę Gore-Texową naszą dłoń, no i zyskujemy wodoodporność i trochę lepszy komfort termiczny w niższych temperaturach. No ale mówimy tutaj oczywiście o temperaturach od około 10 stopni, bo nie jest to rękawica zimowa. Aż tak zaawansowanej technologii jeszcze nie mamy, żeby wymyślić rękawicę, w której możemy jeździć od minus 5 stopni do 40. Do jakich temperatur ta rękawica się będzie sprawdzać? Od 10 do nawet 25 i powyżej. Jeżeli ktoś nie jest bardzo wrażliwy na zmiany temperaturowe, to w zasadzie tę rękawicę może wykorzystywać jako jedyną rękawicę na cały sezon i dość skutecznie w niej jeździć. Dlatego, że poza warstwą, poza tą komorą zewnętrzną, górną, gdzie jest Gore-Tex, mamy drugą komorę, komorę od strony wewnętrznej, gdzie mamy bardzo dużo perforacji i tego Gore-Texu już nie ma. Wtedy ta membrana Gore-Texowa ląduje nam od strony górnej, od strony wierzchniej, ale z racji tego, że mamy tutaj dość mocno perforowaną tą rękawicę, tu jest kordura perforowana, na palcach też kordura perforowana, wloty również wentylowane, na knykciach, na palcach mamy też wentylację. No i bardzo dużą perforację na skórze kangurzej, czyli tym najlepszym możliwym materiale, no i jednocześnie najdroższym, ale najlepszym pod względem właściwości i wytrzymałości i właściwości termicznych. Mamy skórę kangurzą od wewnątrz. Po całej wewnętrznej części dłoni znajdziemy perforację. Że Gore-Tex jest membraną bardzo cienką, to sama rękawica jest nadal bardzo smukła i nadal mamy bardzo duże wyczucie Manetki w tych rękawicach jeździ się po prostu świetnie. Sam miałem okazję jeździć w tej rękawicy. No i co tutaj dużo mówić, naprawdę jestem zachwycony. Duża, duża uniwersalność. No i oczywiście najwyższy możliwy poziom wykonania. W końcu jest to Held, który słynie właśnie z wysokiej jakości materiałów. No nie ma biedy, naprawdę jest tutaj super fabric, czyli bardzo zaawansowany materiał, który jest, uwaga, materiałem tekstylno-ceramicznym, stosowanym właśnie zazwyczaj w ochraniaczach i w takich miejscach, które są narażone na rozdarcie i przecięcie. Są to takie mikropłytki ceramiczne, które oczywiście mają bardzo dobrą odporność na tarcie, więc i jednocześnie bardzo dużą elastyczność. Tym się różnią od ochraniaczy właśnie z twardych elementów, na przykład z tworzywa TPU chociażby. Mamy tutaj kordurę perforowaną, mamy tutaj kangurzą skórę. Oczywiście wszystko to ma wpływ na cenę tej rękawicy. Natomiast trzeba przyznać, że jest to rękawica naprawdę warta swojej ceny i doskonale zaprojektowana. No i oczywiście wycieraczka i tak jak wspomniałem wcześniej, w dwójce, Air n Dry dwójce mamy już możliwość obsługi ekranów dotykowych. Tym sposobem dochodzimy do końca dzisiejszego filmu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Bardzo prosiłbym o komentarze na temat tego, o czym chcielibyście następne filmy, co powinniśmy omówić, o zasubskrybowanie kanału, o zostawienie lajka. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!